Godzina 1:46. Jesteśmy na stawach w Rokitkach koło Tczewa. I tutaj zaliczyliśmy 6 kolejnych gatunków, z czego najciekawsza jest chyba zielonka, bo się jej tak, no nie była tu pewniakiem. I właściwie z tych trudnych do zaobserwowania chruścieli jest najtrudniejsza do zaobserwowania, do usłyszenia, ale się udało. Nie mamy jeszcze wodnika, nie mamy kropiatki, a zielonka już jest, co bardzo cieszy. Oprócz zielonki był bąk. Najpierw słyszany, a potem udało nam się dwa ptaki zobaczyć i nawet jakieś zdjęcia z daleka zrobić. To nie jest częsty widok, więc też cieszy. Mieliśmy też kulczyka, mieliśmy głowienkę. Kogo jeszcze? Łęczaka na spuszczonym stawie i dzierzbę gąsiorka. Był gąsiorek, mój pierwszy samiec w tym roku. Bardzo fajnie cieszy, dało się go sfotografować, sfilmować. Oprócz tego cała masa ptaków takich typowych dla stawów, dla szuwarów trzcinowych. Chyba zrobiłem w miarę zdjęcie trzciniaka na badylach suchych, takiego siedzącego i jakąś brzęczkę zza trzcin. Tutaj też jest ich dużo. Dużo jest jaskółek wszędzie. Naprawdę cała masa jaskółek latają tutaj nad wodą. Się śmiejemy, że wyglądają tak, jakby rzeczywiście wyszły dopiero co gdzieś z mułu zagrzebane po zimie, bo latają tylko tu nad wodą i nad trzcinami. Wszędzie ich pełno. Wszystkie trzy gatunki. Dobra, koniec raportu. Następny z innego miejsca. Na chwilę obecną, na godzinę 11:48 mamy 116 gatunków zaobserwowanych od 3 rano. I jeszcze się nie poddajemy, jedziemy dalej. Quick, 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 śpiewa zielonka. Szkoda, że nie mam mikrofonu, ale nie można mieć wszystkiego naraz. Quick, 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 quick. Koniec raportu.